Dobra. Czas nagrać pierdolenie. Jedziemy se właśnie na chromosom. I niestety, ale
Miejscówka, która została wczoraj rozjebana.
tak.
Przyjechałem tam, normalnie mi się łezka zakręciła wokół.
Dokładnie tak jak mówi, to nie jest clickbait.
To nie jest klip.
Chromosom umarł. Został zrównany z ziemią.
Ale mogę powiedzieć tyle, odrodzi się z dwa razy większą siłą.
Tak, tak.
Nie poddamy się.
Jeżeli nasz plan się powiedzie,
A powiedzie się na pewno.
a ja nawet jak się nie powiedzie, to i tak to zrobimy. Co tu się dzieje?
To
Czekaj. What the fuck is going on? Tak jak widać, drodzy Państwo, wielki bo wykopany, paleciak zrównany z ziemią, przelotówka również zrównana z ziemią, wszędzie wyjeżdżone ślady, kartka wisi, tabliczki wiszą, to jest wykopane i wyrwane na chama.
wyrwane z wkrętami. Ten kto to zrobił z takim śmieciem, że ja nie mogę.
Dobra, idziemy zwiedzać dalej. Z paleciaka nie zostało nic. Szkoda, fajna hopa była. Całe drewno oczywiście jest odłożone. Moi mili, tutaj gibki rasta, zrównany z ziemią. Tutaj, jak pamiętacie, <sighs> była podwójna hopa, średnia i duża.
Teraz można skakać z flatu.
Z flatu na flat. Dół zakopali, palety powyciągali, szpadel zapewne też ukradli. Skretny tygrys również rozebrany. Wszystkie badyle porozkładane. Ty, ale tą sklejkę zostawili! Tym zachowaniem osoby dorosłe dowodzą stwierdzenia, że zazwyczaj dorośli zachowują się gorzej jak dzieci. No, tak więc no, chromosom zniszczony. Będę, subskrybujcie też jego kanał, o tego pana tu, bo u niego też jest new info. O, od niego chyba się dowiecie jako pierwsi. Czy to jest Jezus? Nie, to nie jest Jezus. Od niego się dowiecie zupełnie jako pierwsi. No, tak więc tak. Nie wiem, czy zrobię z tego jeden film czy dwa, ale no.
Ja bym jednego zrobił.
Dobra. Dobra, działa. Witam, jesteśmy w jeżdżonej części odcinka.
You think you could turn back time?
Wracamy na stare śmiecie.
Answer me! No. You think you can bring the dead back to life?
Czyli mamy powrót do początku tego roku. I to dosłownie.
I didn't fucking think so.
Cofam się w rozwoju chyba.
Tak, cofamy się w rozwoju. Tak zwana strzelnica. Dlatego się chwyciłem drzewa.
Kurwa, stój tam!
Why are you screaming?
Ej.
I haven't even cut you yet.
Będzie miał koniec. Enduro, enduro pod górę. Co tu się dzieje? O!
No, just me.
To prawda, lata mierzone. Let's go!
Ready or not.
Jak ty to zrobiłeś, kurwa, teraz?
I ja jadę, jadę, jadę i takie chyba się nie zmieszczę. <laughs> Yeah.
Wszystko mi na dół półki.
Do półka.
I telefon ekspresu.
Dobra, jedziemy dalej.
I am now.
No.
Hello, little guy. It's the Sweety Man coming.
Podjeżdżanie na DH.
Try to be fucking nice to you, man!
Sender!
Fuck, man!
Tak. Nagrywam.
It sounded like you said 3 years.
Tir V2, czwarty tytuł.
3 fucking years! Fuck, man!
Co?
Ja pierdolę,
Nie, to jest autobus.
It's the Sweety Man coming.
Włączył na biegi.
Hello, little guy.
Kurwa, moje nogi. A to jest prywatny. To jest gdzieś tak. Przy hotelu. Nie, to może być filmik.
It's the Sweety Man coming.
Widzisz, musielibyśmy tak mieć dwóch. O.
It's the Sweety Man coming.
Ej, dawaj tu podbijemy, ja sobie kawę kupię. No. Do tego. Na CPN-a.
Ja za chwilę jestem z powrotem. Ogólnie zanim założyłem kanał. Nie, już miałem kanał. Jechałem tam po rower. Jechałem po rower, ale się okazało, bo to miał być jakiś tam lapier zielony, znaczy przybitki, ale w tak chujowym stanie, że nie opłacało się, bo tam były szprychy do wymiany, stery, zawieszenie jakieś do dupy. Ech. Szkoda gadać, szkoda szępić ryja. No.
Moje ulubione miejsce.
Kluczborski pump track.
Tak. Aktualnie w sumie.
Kilka kurwa wyjazdów z posesji.